Witam serdecznie, moi drodzy. Zrobimy czytanie lustro uczuć. Zobaczymy, co nam karty pokażą na chwilę obecną. Przypominam, że tarot nie jest wyrocznią, to jest tylko wskazówka i podpowiedź. Wy oczywiście macie wpływ na swoje życie, na podejmowane przez siebie decyzje. Zobaczmy, moi drodzy, co w najbliższym czasie dla Was. Sprawdzimy energię męską i żeńską i jeżeli z Wami bardziej rezonuje właśnie energia, która będzie, na dole jest żeńska, na górze męska, tak? Jeżeli bardziej rezonuje odwrotnie, to sobie, kochani, odwróćcie, bo w tarocie energie są zamienne, także o tym również należy pamiętać i mieć to na uwadze. Zobaczmy, zobaczmy, co nam się w kartach pokaże. Nasi drodzy panowie. Energia mężczyzny. Mhm. Okej. I energia naszej kochanej kobiety. Mhm. No więc tak, jeśli chodzi o mężczyznę, on jest w Królu Denarów. To jest mężczyzna, który chce stabilnego związku, on ma poukładane życie, mężczyzna, który potrafi zarabiać, ogarniać swoje życie. On wie, czego chce. Co prawda to jest wolna energia, bo on bardzo, bardzo wolno się będzie decydował, tak, czy on tak naprawdę chce wejść w relację, czy nie. Ale jak już wejdzie, to tak na sto procent się zaangażuje. On musi być pewien, że to jest właśnie to i że to jest kobieta, z którą on pragnie iść przez życie, tak? Że tu jest miłość, że on faktycznie kocha, bo mężczyzna w momencie, gdy zrozumie, że kocha, to faktycznie będzie się starał, będzie dbał i da z siebie wszystko, tak? Ale musi wiedzieć, że warto. Co on tutaj myśli? No on ma jeszcze takie trochę trudne myśli, bo on został w przeszłości zraniony, więc nie do końca potrafi uwierzyć w to, że jego życie może nabrać barw, że mógłby się otworzyć, mógłby tutaj to swoje serducho, tak, otworzyć i, i kochać, i być kochanym. Przede wszystkim pozwolić sobie na to, żeby ktoś jego pokochał, tak? Więc jeszcze czasami wraca do tych myśli, do tych wspomnień, może ktoś z przeszłości się odzywać, bo oczywiście no październik jest takim, kochani, miesiącem, gdzie ta przeszłość będzie się odzywała. Ta przeszłość będzie się odzywała, dlatego że tutaj mamy tak jakby mm, miesiąc takich karmicznych powrotów. Powrócą ci, którzy sprawili nam ból, żeby wszystko naprawić i zbudować relację nowej epoki. Dlatego, że w ezoteryce, kochani, uważa się, że każdy człowiek niesie ze sobą energetyczny dług. Za wyrządzony ból, za niezrozumiane lekcje. Ci, którzy kiedyś sprawili cierpienie, powracają do naszego życia nieprzypadkowo. Tutaj wszechświat tworzy sytuację do zakończenia karmy. I tu będzie szansa dla obu stron, żeby naprawić przeszłość, odpuścić dawne urazy i podnieść swoje wibracje.
To jest taki, wiecie, tak zwany energetyczny rezonans. Czyli na przykład ludzie przyciągają się wzajemnie podobnymi wibracjami. Jeżeli już wzrosłaś, wzrosłeś, podniosłaś, podniosłeś swoje wibracje, nauczyłaś, nauczyłeś się harmonijnie odnosić do siebie i innych, to ci, którzy kiedyś byli w twoim życiu, mogą odezwać się po nową energię. Ten powrót nie zawsze dotyczy romansu czy powrotu do siebie, tak? Natomiast jest to takie sprawdzenie waszej wewnętrznej równowagi i dojrzałości. Jedni będą chcieli naprawiać przeszłość, a inni po prostu odpuścić, podziękować za lekcję i ruszyć do przodu. Bo nasza przeszłość to nie tylko wspomnienia, ale też właśnie takie energetyczne zaczepy. Kiedy ktoś wraca, przynosi możliwość naprawienia scenariusza, uwolnienia tych zaczepów, oczyszczenia energii w relacji, zakończenia starych historii i otwarcia drogi dla nowych. Więc jak wiecie, no tu jest taka synchroniczność i czas. Każde spotkanie zdarza się we właściwym czasie, gdy obie dusze są gotowe spotkać się na innym poziomie. Październik będzie takim czasem przejściowym w roku, bo to jest taki okres intuicji, wewnętrznego wglądu i oczyszczenia. Idealny moment właśnie na takie powroty. Powracają nie po to, by powtarzać ból, lecz po to, by przenieść energię, zakończyć karmiczne lekcje i stworzyć przestrzeń dla nowych, harmonijnych relacji. Także Wszechświat daje drugą szansę, żeby przeszłość nie wpływała na waszą przyszłość. Więc albo coś zakończycie, albo po prostu niektórzy możecie dać sobie szansę na ten powrót, tak? Tutaj mężczyzna w sercu jest w energii pustelnika. On dużo siedzi, myśli, analizuje. E, potrzebuje takiego spokoju, wyciszenia. Potrzebuje ukoić myśli, ukoić nerwy i wejść w taki tryb, ja teraz muszę zastanowić się, czego tak naprawdę chcę, tak? E, no i super. I tutaj wydaje mi się, że on do Was przyjdzie z taką świeżą energią, z jakąś nową propozycją, tak? Stwórzmy coś, ja jestem gotów. Co prawda to jest energia w paziu, tak? Więc taka energia jeszcze dziecięca, taka świeża, że to nie jest tak na sto procent przemyślane, ale on będzie chciał próbować. Po prostu chcę za-, zaryzykować, tak? Nie wiem, co z tego będzie, nie nastawiam się, czy będzie dobrze, czy nie, bo tego nikt nie przewidzi, tak? Nie jesteśmy jasnowidzami, ale dajmy sobie szansę, stwórzmy coś, spróbujmy. Ja się na Ciebie otwieram, bo ja wiem, że warto, tak? Więc to jest mężczyzna, który pomimo tego, że dużo przeszedł w życiu, jest poraniony, ta przeszłość może go jeszcze boleć, to jednak otwiera się na Ciebie. Ty tak chłodno z dystansem się przyglądasz, bo jesteś kobietą, która no, zna swoją wartość, wiesz, czego chcesz i tak jakby też dajesz mu tą przestrzeń. Nie naciskasz nic na siłę, ale wiesz dobrze, że razem możecie wszystko, taki tak zwani partners in crime, tak? Więc możecie wszystko zdziałać razem. Tutaj masz w głowie działanie. Ty już wiesz, że fajnie byłoby z nim stworzyć związek, zamieszkać razem, mieć rodzinę, no bo czujesz z tym mężczyzną takie silne połączenie.
I macie to połączenie. Wy będziecie podejmować decyzję o tym właśnie, żeby razem zamieszkać, żeby coś stworzyć, tak, żeby mieć tą rodzinę. No i w sercu masz kartę śmierci, tu jest duża transformacja. Ty też, moja droga, dużo nad sobą pracujesz, uwalniasz stare karmy, uwalniasz stare lęki, ale jesteś gotowa wejść w tę relację na nowych fundamentach, dlatego że też miałaś w życiu przejścia, też mogłaś wywnioskować, że w przeszłości mogłaś mieć jakieś toksyczne zachowania, tak? Ale po prostu no, byli partnerzy też tak na ciebie wpłynęli. Natomiast teraz jesteś w pełni gotowa na to, żeby przyjąć tego mężczyznę, a on jest w pełni gotów przyjąć ciebie, dlatego że wy czujecie oboje, że jesteście sobie przeznaczeni. I właśnie w życiu no, taki psikus często nam się trafia, że poznajemy osobę, której nie planowaliśmy poznać, a jednak zakochujemy się, już później nie potrafimy bez tej osoby żyć. I tak karty pokazują. Mhm. Będziecie budować, kochani, będziecie budować, będziecie tutaj przeprowadzać się, planować przyszłość, bo to jest planowanie wspólnej przyszłości, tak? Planowanie, będzie otwieranie się na siebie. Będziecie działać, będziecie ruszać do przodu, pomimo że jeszcze gdzieś tam poczujecie jakieś wewnętrzne blokady, konflikt, to zaryzykujecie, bo, bo stwierdzicie, że życie ucieka bez sensu w ogóle zastanawiać się. Zawsze fajniej i łatwiej we dwoje, tak? No bo we dwoje można góry przenosić, a samemu, no to wiadomo, tak w pojedynkę smutno, głucho, pusto. Wy się świetnie dogadujecie, wy tu potraficie ze sobą i bawić się, i cieszyć swoim towarzystwem, i macie wspólne pasje, zainteresowania. No i te karty nam pięknie pokazują właśnie waszą relację opartą na przyjaźni. Tu jest przyjaźń, kochani, tak? Mimo że jest zaprzeczenie, mimo że jest niepewność, bo oboje się trochę boicie zaryzykować, boicie się, że ta relacja będzie na krótko, to jednak mimo wszystko czujecie, że to jest szczęście, że ta nowa osoba wnosi do waszego życia dużo szczęścia. Nowa osoba, dlatego że ta osoba pojawiła się w waszym życiu prawdopodobnie w tym roku. Tutaj trafiłam na osoby, które poznały się właśnie w tym roku. To nie jest relacja długoletnia. I pomimo tego, że właśnie macie te lęki, obawy, to oboje jesteście gotowi zaryzykować, wejść w to i po prostu cieszyć tą relacją. Także ja myślę, że jak się otworzycie i zaryzykujecie, kochani, nie będziecie pełni obaw, tylko po prostu z szacunkiem i z miłością, z przyjaźnią wejdziecie na tę nową ścieżkę, to ta relacja się pięknie Wam poukłada. No i karta wyroczni, pytanie, co musisz zostawić za sobą? Ja uważam, że trzeba pomyśleć o tych lękach. Zamknąć to, nie zaprzeczać temu, po prostu dać sobie szansę, tak, zbliżyć do siebie, przebaczyć wszystkim byłym partnerom, żeby móc się otworzyć na tą nową relację. Dlatego ten miesiąc jest taki właśnie e, oczyszczający. No i tutaj, kochani, zobaczcie, macie szczęście. Także ta relacja pięknie wygląda. Jeśli macie ochotę na czytania prywatne, kochani, zapraszam do kontaktu. Wszystkiego cudownego i pozdrawiam.